Otóż siemanko, z tej strony AmeQ TV, a dzisiaj sobie zagrałem po prostu na serwerze JDabrowskiego i otóż sobie zagramy w party. No, party. Także bierzemy sobie to, bierzemy sobie party i będziemy sobie po prostu grać, czyli zapraszam. Otóż na dole musicie zasubskrybować kanał, następnie klikacie w łapkę w górę, czyli w lajka. Następnie bijecie w dzwona i idziemy z oglądaniem. No to teraz macie 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, czyli zaczynamy, tak? Przyłączę sobie F5 na pierwszą osobę i sobie zaczynamy teraz. To jest właśnie ten serwer Jasia. Ja się wam potem podam ten, jak skończę, będę wam w ogóle do tego <clears throat> podam wam do tego IP. Podam wam do IP do serwera, więc nie martwcie się o oczywiście parkour. Nie jestem w tym najlepsza, ale też nie jestem najgorsza. W sumie za 3, 2, 1. Się otwiera, tak? Dobra. Wiem, że ja pierwsza nie będę. Druga też nie będę. Ale się postaram. Jak zawsze. Coś skiepsiłam, ale dobra. Widzę, że to nie tylko ja nie mam takiego talentu do parkura jak inni. Ale widzę, że też dużo osób takich ma. Także lecimy. Ja nie mam talentu do parkura i o tym prawie każdy mój widz wie, chociaż... Aj, nie mam widza. Nie mam bardziej oglądających, nie widzę. Nieważne, bo mam tylko 12 subskrypcji. Ale cichaj tam bądź te w tych komentarzach. Oj, jest trudne właśnie. Jestem ciekawa w sumie. Ajajajaj. Nie jestem w sumie ostatnia, ale też nie jestem pierwsza. Nie jestem tych z pierwszych osób, ale też nie jestem tych z ostatnich osób. Ale <clears throat> dobra, nie wiem, jak ja mam to tak szczerze zrobić. Jak standardowa muzyczka w ogóle w tle jest ta, jaka zawsze jest. Ale wiem, że ja lamię. W sumie to w ogóle jest nawiązanie parkour do moich pierwszych odcinków. A mam ich 6 na kanale. Nieważne, że tak mało. O! Udało się! Dodałam. Brawo ja. A teraz leci. Brawo ja. <laughs> XD. Ale chyba mam zamiar w ogóle w planach mam założyć własny serwer. Tylko że to będzie jakiś chyba w późniejszych planach, ponieważ muszę <clears throat> najpierw mieć pieniądze na to. A jakbyście nie wiedzieli, to z YouTube'a się zarabia. Nie wiem, czy ktoś to wiedział stąd w ogóle, ale raczej tak, bo tu pewnie trochę większa widownia jest niż zawsze. W sumie, no, niż u Vito i Belli na przykład. Nieważne. Radzę tego nie oglądać, ale okej.
W ogóle no, mam zamiar założyć serwer. Już jeden taki miałam, ale bardziej dla przyjaciół i... czy przyjaciół, znajomych z internetu i nie wypaliło. Były tylko dwie edycje i no. Po drugie się już wyłączył całkiem, już nie było co robić, tak szczerze. Dobra, czyli zaczynamy nową. To jest akurat grant kowadeł, czyli że spadają kowadła z tego, z ziemi, <laughs> z ziemi, z góry. Dobra. Dobra, tamto tam nieważne. Może ja potem sobie wyłączę czat, żeby nie było. Teraz tutaj sobie <laughs> podniksę. Dobra, właśnie poruszyłam serwera temat. No to dobra, no to będę zgadała na ten temat. Także tak. No. <laughs> Jezu, stres. W sumie no. <laughs> Muszę tylko poszukać jakiegoś dobrego hostu i będę miała... Znaczy to są na pewno późniejsze plany. I późniejszy host, jaki będę właśnie znajdę sobie jakiś dobry host, to będę musiała pewnie za niego płacić ją stówę miesięcznie, nieważne. No, gdy znajdę, to będzie już z górki w sumie, bo może kogoś tam, nie wiem, może ktoś będzie ogarniał z moich widzów, powiedzmy, nie pamiętam, jak to się nazywało, nieważne. Coś tam na pewno, może ktoś mi przypomni w komentarzu. No. No. A, i chyba zrobię konkurs, tak w ogóle. Znaczy nie wiem, czy zrobię w sumie konkurs, nie mam na co zrobić konkurs, ale może by był jakiś konkurs. Kiedyś, o wiem, na co zrobię konkurs. I wiem, że zrobię ten konkurs, ale to za jakiś czas na baner na YouTube'a, bo mój jest słaby i fajnie, bo pomyliły mi się guziczki, nieważne. Pomyliły te guziczki się i teraz weźmiemy sobie opcję, włączymy sobie ustawienia czatu, czat widoczny, jedynej komendy i będzie git. Bo ja nie mogę na tam to patrzeć, jak oni tam w niektórym miejscu przeklinają, a ja potem nie mam jak tego w ogóle zacenzurować ani nic. Więc no. Na pewno pierwszą rzeczą, jaką mam zamiar zafundować, to dla mnie to będzie lepszy fotel. Drugą rzeczą to będzie lepszy mikrofon. Trzecią rzeczą będą głośniki. I czwartą rzeczą na 100% będzie, powiedzmy, właśnie tak myślę nad programem, żeby sobie płatnego programu po prostu nie kupić tego na wszystkie tam, tam, tam. Nieważne co. W sumie tutaj to nawet nie będzie co wycinać, więc tu dzisiaj nie będzie mi akurat potrzebny, więc dzisiaj nawet nie będzie intra, ale trudno. Zrobię właśnie konkurs na baner i ja chętnie to zrobię, ale dopiero jak będę w Polsce, to wtedy kupię powiedzmy 20 tego, 20 No. 20 zł basic w kartę, tak na sam początek, bo to będzie pierwszy konkurs taki. I na baner, który będzie lepszy według mnie, ten wygrywa. Także będzie gites. Lecimy na Szczecin. Tutaj jest. No. Także najpierw był serwer, teraz temat serwera, potem teraz jest temat baneru. Znaczy dobra. No. To ja może się lepiej skupię też na grze, bo ja muszę cały czas gadać, owszem, bo nie może mi się w ogóle ani razu przynajmniej nie może mi się przestać gadać, nie mogę ani sekundy przestać gadać, ponieważ potem mam już problemy akurat z tym, że mi po prostu tak jakby zacina czy coś. Nie, bo prędzej po prostu są zaniki i ja muszę cały czas teraz gadać. Więc no. Więc tu mamy teraz zieloną wełnę, tu taką bardziej zieloną, zieloną, nie taką jasną zieloną i teraz biały tutaj gdzieś biały jest, Boże, uff, mamy. Jest git, uhu, no to brązowy, brązowy, hop! Radzę właśnie skakać na zawsze, jak jesteście tako, to radzę na koniec skakać, bo może skoczycie idealnie i wtedy będzie git. O nie, o nie, o nie, o nie. Prawie by było. Prawie, nieważne. Sorry, jak krzyczę. Ale dobra, nieważne, jestem teraz podekscytowana. Czy nie wiem, czy w ogóle jestem podekscytowana, ale zapraszam w ogóle. <laughs> Nie wiem, czym jesteś podekscytowana, ale zapraszam w ogóle. No, ale czemu ja mam cały czas czat włączony? Halo, wyłączyłam czat. Dobra, ukryty, niech będzie ukryty. No. To właśnie. Tak zwanie zapraszam na kanał mojego psa. Czy no zapraszam po prostu na kanał, który jest poświęcony mojemu psu. Psu, tak. Za niedługo to będzie w sumie za rok, ale to będą dwa psy. <laughs> Ale dobra, nieważne. I już czekajcie, tylko coś sobie sprawdzę. Nie mam nic pokazanego, fajnie, super. No to idziemy dalej, wracamy na grę. Dobra, to są wagoniki, że trzeba zająć wagoniki. Co to za to? Ten błąd wezmę, ale muszę chyba iść do tego, do jakiegoś specjalisty, do tego logopedy, to jakoś tam się nazywa, bo ja mówić nie umiem w ogóle. No ale nieważne. A w sumie też to dopiero z takie coś z aparatu ściągnęłam, to też dlatego może się to przełączyć do mojej mowy. Tak, mojej mowy. Tu. Gramy, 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 nieważne. O nie, o nie, o nie, o nie, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, ty pajacu mały, ty jesteś pajacem. Dobra, nieważne. A to ja po prostu teraz wam powiem pewną rzecz. Właśnie, zapraszam na kanał, będzie w opisie. Link będzie w opisie na ten kanał mojego psa i jeżeli właśnie będzie 30 subów, lecę z filmikiem w sumie, no gdzieś tak 30 subów, lecę z filmikiem, na razie 0 subów i polecam zasubskrybować ten kanał, ponieważ tam będzie, jeżeli macie psy, to będzie dużo o psach i tak dalej. Ja mam raz Shih Tzu, ale to w tamtym informacyjnym w ogóle filmiku, bo mam zamiar coś takiego zrobić. To zapraszam serdecznie, bo będzie, może chyba najpierw zrobię taki informacyjny 5-minutowy filmik.
Także zapraszam. Zapraszam też na mojego, czyli nie mojego, a mojego psa Instagrama oczami Lakusia. Oczami podłoga Lakusia. Pewno tam się gdzieś może wyświetla, albo nie, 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 w opisie, bo to za trudne jest dla mnie takie wyświetlanie. <laughs> Dlatego w opisie będzie link do Instagrama. No. I to chyba tyle w sumie. To chyba na tyle. No. I zapraszam też na TikToka mojego psa. Tak, wszystko jest związane z moim psem. Ja nie mam w ogóle swojego życia, tylko mam psa. Nieważne, za niedługo to będzie dwa psy, bo tak mogę wam tylko takie małe informacje o moim psie, bo ja w sumie nawet nie mam o czym gadać, więc zacznę sobie gadać o psie. To tak, <laughs> mój Lucky. Mój pies ma na imię Lucky, to jest Shih Tzu, ma rok, tak, ma rok i 2 miesiące ponad. No, teraz będzie 7, nie, czekaj, 6 czerwca będzie miał roczek. A ja tu mamy te miny. No, 6 czerwca kończy co? Co ja powiedziałam? 6 czerwca kończy roczek i 2 miesiące. I mam właśnie w planach jeszcze drugiego pieska. Ja w sumie nie mam w planach, tylko ja sobie będę miała tego drugiego pieska. Tylko najpierw muszę coś załatwić. I poszło se iść, co poszło. Poszło se iść, tak? Poszło na spacer, moje plany. <laughs> Nie żartuję. Ogólnie, no, mój skill w tą grę to poszedł sobie na spacer, jak to mówiłam. Tak samo jak i mój mózg. A! Boże, co ja robię? Kurde, byłam tak blisko. No i fajnie, nieważne. Nie było tematu. Mam zamiar jeszcze chyba w sumie, Boże, ile ja serii, w ogóle mam tyle serii i weź tu te wszystkie takie plany, weź tu ten, czyli będę miała przynajmniej co nagrywać, bo to nie jest taka bardziej seria, tylko to jest bardziej taki na spontanie nagrany odcinek i tak dalej. Ten odcinek pewnie będzie miał z pół godziny, bo ja nawet nie wiem, ile on ma. I także, czy to widzicie? Czy wy to widzicie? Nie widziałam jeszcze swojego skilla w tym, bo ja go nie znam w ogóle, tego skilla. Także nie wiem, czy wy to widzieliście, ale ja się nawet nie ruszyłam, a to mi dało ten, dobra, nieważne, już mam to gdzieś. Się zatrzymam, w połowie się zatrzymam, nieważne, ale chyba <laughs> nie wiem, czy ja przypadkiem zaraz sobie jeszcze nie założę jakiegoś kanału Gacha Life. Nie no, z tym akurat żartowałam, przepraszam. Także teraz pewnie będzie popcorn tak zwany, nie wiem, nie wiem za bardzo. Uff, dobra, zmęczyłam się. Także, pomijając te tematy wszystkie, mamy tako, przeszliśmy przez temat serwera, tak, popcorn, serwera mojego, Lakiego, mojego psa konta na, czy no, kanału na YouTubie, mojego psa konta na TikToku, mojego psa konta na Instagramie. No to przeszliśmy przez te tematy. Jeszcze chyba był jakiś tam temat, a nie pamiętam jaki, bo ja nie pamiętam nic, tak szczerze. Ja jestem taką osobą, która pamięta do 20 dni, nic więcej.
No, a także no. XD. I teraz właśnie bym chciała wam tylko powiedzieć, co chciałabym powiedzieć, w sumie to chyba będzie ostatni popcorn, jak spadnę. Dobra, jeżeli teraz przejdę przez, będę miała więcej niż ci ludzie tutaj, niektórzy, no, przegrane, to ja chcę win, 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 proszę win, proszę win. O Jezu, dajcie mi wina, ludzie, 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 ludzie. <laughs> Dobra. Teraz aż 8 osób tu zostało. Powiedzmy, że to będzie koniec, naprawdę. Powiedzmy, że to będzie koniec. Także dziękuję za oglądanie. Pewnie ten filmik będzie miał 15 minut, czy tam może trochę więcej, ale może trochę mniej. Tak, także wpadajcie na Instagram mojego psa, wpadajcie na kanał mojego psa, także życzę wam do widzenia, miłego dnia, miłej nocy, nieważne kiedy wy to oglądacie, także do widzenia. XD.